Wkrętarka pneumatyczna SP40, od 0,5 do 3,0 Nm shut off, push start. Prędkość 1000 obrotów na minutę. Przyłącze 1/4 cala. Długość 180 mm. Średnica 29 mm. Zużycie powietrza 280 litrów na minutę. Zakres regulacji momentu od 0,5 do 3,0 Nm. Średnica wkrętów od M2,8 do M5,0 do otworów gwintowanych. Średnica wkrętów od M2,3 do M4,0 samogwintujące. Waga 0,43 kg.